Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne barany w czytaniu ogólnym miesięcznym na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne barany mogą się spodziewać w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane barany, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o zbliżający się miesiąc grudzień. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Może też się pojawić jakaś odrębna kwestia, odrębna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie kartą sądu. Mocno wchodzimy. Dziewiątka kielichów. Hmm. Bardzo mocno ten przekaz idzie już w pewnym kierunku. Zaraz będziemy sobie mówić o czym. O czym te karty tutaj mówią. I dziesiątka pentakli. Wow. Wy jesteście, moje kochane barany, w tym miesiącu ostatnim znakiem, który realizuję. I macie jeden z najlepszych przekazów ze wszystkich. Król mieczy. Chociaż to tło jest takie. Król, o, wasza energia. Król, yy, król, przepraszam, kielichów, siódemka mieczy i królowa buław. No ciekawe. I rada. Dziewiątka buław. No, ewidentnie widać, że rada tu tyczy się tła i to bardzo mocno. Bardzo mocno się tyczy tła. Zaraz wam będę mówił dlaczego. Ale zaczniemy sobie od karty sądu.
Dziewiątka kielichów, dziesiątka pentakli. I teraz tak, karta sądu naturalnie kojarzy się ze sprawami sądowymi, urzędowymi, różnego rodzaju rozstrzygnięciami, ale też karta ta może mówić o tym, że jesteśmy sędzią my sami albo we własnej sprawie, albo w sprawie innej osoby. Bardzo często też ta energia może mówić o to, że jesteśmy pytani o zdanie w jakiejś sprawie. A i też to nie jest tak, że nasze zdanie jest nieistotne, tylko ktoś nas pyta z grzeczności, tylko jesteśmy tutaj jedną albo osobą decyzyjną, albo jedną z osób decyzyjnych. Obok natomiast mamy kartę dziewiątki kielichów. Dziewiątka kielichów jest, ja to nazywam kartą zadowolonego z życia singla, ale ta energia przede wszystkim mówi o docenieniu samego siebie, potrzebie spędzania z samym sobą czasu, yy, też yy, takiej miłości własnej, szacunku do siebie i różnego rodzaju działania z tym związane. Yy, Dziewiątka kielichów też czasem mówi o, popatrzcie jak jest tutaj pokazana, do jakiejś drobnej okazji do świętowania. Tym bardziej, że jest obok dziesiątka pentakli. A dziesiątka pentakli jest to karta dobrej sytuacji materialnej. Wiecie co, też muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. W większości, większości znaków w tym miesiącu pokazywały się różnego rodzaju dylematy, problemy i wyzwania finansowe. U was sytuacja wygląda na jedną z lepszych, bo dziesiątka pentakli bardzo często mówi albo o dodatkowym przypływie pieniążków, albo jakichś benefitach dodatkowych, albo jakichś dodatkach, albo jakichś rozliczeniach, które ktoś wam był winny, tak? Bo tym bardziej, że jest sąd po drugiej stronie, to tym bardziej. Dziesiątka pentakli bardzo często też mówi o trosce, o bezpieczeństwie, stabilizacji i trosce o rodzinę. Bardzo często też dziesiątka pentakli mówi o tematach związanych z domem i jako o i jako relacją, czyli gdzieś tam o osobach bliskich, tak, czyli dom, czyli osoby, które nas otaczają, i domu jako miejsca, w którym mieszkamy, czyli domu lub mieszkania, tak, w zależności od tego, gdzie, gdzie, gdzie mieszkamy, gdzie urzędujemy, tak. Urzędujemy troszeczkę mi się kojarzy z moją babcią. Moja babcia zawsze mówiła, że, że ona urzęduje w tym pokoju. To tak na marginesie. No, zresztą ona też była zodiakalnym baranem. Natomiast przechodząc do waszego czytania, dziesiątka pentakli też jest energią, wiecie czego? Też takiej inwestowania w coś. I karty też mogą, bardzo często to też są jakieś inwestycje albo wydatki związane z domem, z mieszkaniem. Natomiast karty tutaj mogą pokazywać, że to nie wpłynie negatywnie na waszą sytuację. Zresztą karty mogą pokazywać, że wy do jakiegoś wydatku bądź jakiegoś takiego wyzwania związanego z inwestowaniem w domu, w dom, w mieszkanie, bądź jakąś wymianą, remontem i tak dalej, dalej najprawdopodobniej wcześniej się przygotowaliście. To nie jest wyzwanie na teraz. Nie mamy obok wieży, czyli nagle nam się psuje, przypuśćmy jako przykład, pralka. No i oczywiście bez pralki ciężko żyć, tak? No, więc no, to jest jako przykład, tak? Natomiast tutaj karty mogą pokazywać dobrą sytuację materialną. Generalnie też cieszenie się obecnością, mm, obecnością, towarzystwem osób bliskich, to też może być bardzo mocno związane z, ze świętami, tak? Takim docenieniem, że te osoby wyjątkowe dla mnie w tych, w tym wyjątkowym czasie po prostu ze mną są. No i właśnie, jeżeli chodzi o tło, zaraz będziemy sobie też przejść, przechodzić przez poszczególne sfery życia, o czym te energie mówią. Karty też mogą jeszcze mówić o pewnych rzeczach, to może od razu powiem, żeby tutaj potem tego nie pominąć, bo to ważne. Karty też mogą pokazywać, że jeżeli wcześniej byliście na jakiejś drodze urzędowej, sądowej w celu rozliczenia się z kimś, ktoś wam był coś winny, to karty mogą pokazywać, że w tym tygodniu, w tym, przepraszam, miesiącu, w tym miesiącu grudniu, pewne sprawy mogą zostać zamknięte po waszej myśli. Też jeżeli tutaj ciągnęły się jakieś sprawy spadkowe, to karty mogą pokazywać spadkowe albo rozliczeń z bliskimi, albo to, że ktoś, ktoś wam coś chciał przekazać. Karty mogą tutaj pokazywać, że mogą w związku z tym przychodzić do was dobre, pozytywne wieści, bo też obo, o, nie ukrywajmy, że obie te karty bardzo mocno kojarzą się ze świętowaniem. Dla części z was, którzy w ostatnim czasie zamykali jakieś relacje albo walczyli o jakieś prawa dla siebie, albo o jakieś swoje, swój majątek, swoje dobro, karty mogą pokazywać w tym, w tym miesiącu. No, obrot, obroty spraw po waszej myśli, mówiąc wprost. Bo dziesiątka kielichów to jest takie, wiecie, poczucie zadowolenia z tego, tak? Że z czymś mi się udało uporać, że jestem zadowolony, szczęśliwy, że o coś zawalczyłem. A dziesiątka pentakli, no to karta y, cieszenia się, świętowania, ale też pozytywnego obrotu spraw. Tego, że idzie po mojej myśli. No a sąd, tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo mocno się kojarzy ze sprawami urzędowymi, sądowymi. Karty też mogą pokazywać, że w tym tygodniu możecie mieć do załatwienia jakąś ważną sprawę urzędową. Ja bym się też nie dziwił, gdyby to miało związek z waszym domem, mieszkaniem lub otoczeniem. Tak jakbyście coś, nie wiem, jakieś pozwolenia załatwiali, albo jakieś rozliczenia, albo rozliczenia jakichś... Wiecie, z czym mi się też mocno kojarzy? Z jakimiś dotacjami na coś. Bo dziesiątka pentakli, tak, tak jakby ktoś nam zwracał za środki wcześniej, które w, zainwestowaliśmy w, w coś. Dobrze, przejdźmy sobie do tła. Tu jest trochę dziwnie. To nie będę tego ukrywał, że tu jest trochę dziwnie, bo pomiędzy królem a królową w ogóle z innych trygonów mamy siódemkę mieczy. A siódemka mieczy, ona nie jest najlepszą, yy, najlepszą energią. Król kielichów może mówić o mężczyźnie z trygonu wody, rak, skorpion albo ryby, ale niekoniecznie. Generalnie ktoś, kto też jest troszeczkę różny od was, bo wy jesteście ogniem, tak? A po drugiej stronie mamy wodę.
Ta energia też bardzo często mówi o mężczyźnie, z którym łączą nas zależności emocjonalne, no bo król kielichów, tak, więc mężczyzna nam nieobojętny. Stąd naturalnie może mówić o przyjacielu, ojcu, o bądź o partnerze. Bo jeszcze jedna rzecz. I może też mówić jeszcze o bracie, szczególnie w kontekście świąt. E, obok natomiast mamy kartę siódemki mieczy. Siódemka mieczy jest to karta, ja to nazywam kartą złodzieja albo kartą manipulatora. Generalnie bardzo często jest to karta ukrywania czegoś, tak? Takiej albo przeinaczania faktów, albo niedoprecyzowania pewnych rzeczy, albo trochę mijanie się z prawdą, albo przy, tak jak mówię, przemilczanie pewnych tematów, czyli takie, ja to nazywam takie półkłamstwa, tak? Ktoś nie kłamie wprost, ale tak omija pewne ważne tym, tematy, tak omija pewne odpowiedzi, żeby nie musieć skłamać, ale tym samym nie mówi prawdy, tak? Czyli wiecie, z czym mi się kojarzy na przykład, ale to będzie jako przykład, nie w kontekście waszej sytuacji. Czyli na przykład przypuśćmy, że spotykacie się z mężczyzną, tak? To bardziej taki przykład dla singli i singielek, ale to już bez znaczenia. I poznajecie się z, to, z tym mężczyzną, umawiacie się na to, że spotykacie się na razie na wyłączność, co będzie dalej, czy relacja się stworzy, to czas pokaże, tak? Jest pewna, pewna wolność. Natomiast umawiacie się na tą wyłączność. No i później dowiadujecie się, że na przykład wasz potencjalny wybranek wybiera się na spacer, nie? I mówi wam o tym. Wy na przykład pytacie, czy ma danego wieczora czas, a on mówi, że nie ma czasu, bo idzie na spacer. Tak, chciałby trochę być na tym i chciałby troszeczkę mm, poprzebywać bez was, tak? Potrze- że potrzebuje trochę odetchnąć, o tak to nazwijmy ładnie. <laughs> Wiecie, jak ktoś, jak ktoś czasem kombinuje, to mówi, że potrzebuje odetchnąć albo potrzebuje przestrzeni i tak dalej. No a później, i on też nie mówi, że idzie z kimś, a później się okazuje na przykład, że idzie z, na spacer z jakąś koleżanką, jakąś przyjaciółką. No i mi się generalnie właśnie z tym kojarzy, kojarzą takie półprawdy. Ktoś nie kłamie, ale zataja bardzo ważny fakt, który wpływałby na odbiór danej informacji. No i właśnie tutaj karty mogą pokazywać, że jakiś mężczyzna w tym miesiącu dla wam bliski będzie próbował coś przed wami ukrywać. Jakby, nie wiem, czy to chodzi o jakąś niespodziankę, ale mi jednak siódemka mieczy bardziej się kojarzy z takimi negatywnymi rzeczami, czyli że, nie wiem, partner ukrył jakiś wydatek, albo partner nie powiedział wam, że gdzieś, przypuśćmy, powiedział, że potrzebuje jeszcze coś załatwić, a nie powiedział wam, w jakim miejscu był po pracy. No generalnie to są, bardzo często mi się właśnie kojarzy to z jakimiś takimi drobnymi niedoprecyzowaniami, możemy to nazwać drobnymi kłamstewkami, ale gdzie ktoś tam stara się pewne rzeczy zataić i, i nie kłamać, więc to często też są różnego rodzaju manipulacje. Jeszcze jedna rzecz, O, przed czym bardzo często um, ostrzega ta siódemka mieczy. Siódemka mieczy bardzo często ostrzega przed nieuczciwymi sprzedawcami, osobami, które próbują szybko, łatwo wzbogacić się cudzym kosztem. Też, moi kochani, w ferworze jakiejś świątecznej atmosfery, świątecznych przygotowywań. Jeżeli ktoś będzie, wiecie, kojarzą mi się też bardzo często z osobami, które coś nam próbują wcisnąć przez telefon, albo wcisnąć, myślę, że jest adekwatnym słowem, takim bardzo potocznym, bo zaoferować to tak, wiecie, to ktoś łatwo, łatwo radzi sobie z odmową, a wcisnąć to ciężko kogoś zbyć, tak? Kontynuując dalej językiem potocznym. No i karty tutaj mogą pokazywać właśnie, też ostrzegać na przykład przed sytuacjami, że ktoś tam będzie próbował w tym fajnym okresie takim świątecznym, przedświątecznym coś wam wcisnąć, albo też uważajcie, generalnie mi się kojarzy bardzo mocno też energia ta z osobami, które wydzwaniają i podają się za jakieś instytucje, próbując wy, wyłudzić od nas różnego rodzaju dane osobowe, dane wrażliwe, które później gdzieś tam pozyskanie tych danych przez kogoś mogłoby umożliwić jakieś działanie, no, które generalnie by nam szkodziło, więc na pewno uważajcie na, szczególnie tutaj, co ciekawe, ostrzeżenie jest przed mężczyzną, tak, czyli jakimś sympatycznym mężczyzną, który gdzieś tam próbuje od was coś wyciągnąć, albo do czegoś was przekonać, albo coś wam sprzedać. Królową buław trzeba być wtedy, tym bardziej, że macie tutaj królową buław. No i właśnie, królowa buław jest to energia kobiety bardzo często z trygonu ognia, czyli właśnie strzelca, lwa bądź wasza, czyli barana. Kobiety takiej pełnej charyzmy, siły przebicia, zdeterminowanej, energicznej, no zresztą barany zazwyczaj takie są, tak, czyli takie energiczne, z siłą przebicia, takie traktujące wiele rzeczy w swoim życiu jako wyzwania yy, i też taką, tak jak mówię, taką charyzmą w tym wszystkim. No i tutaj karty mogą właśnie pokazywać yy, sytuację. Generalnie jeszcze jedna rzecz, karty mogą pokazywać, że jeżeli chodzi o ten yy, miesiąc, dużo energii i może być was troszeczkę, tak bym powiedział, wszędzie, wszędzie pełno, tak? Yy, Przechodząc natomiast do konkretnych sfer życia, to sobie teraz przeanalizujemy krok po kroku. Zacznijmy sobie od lewej strony. Jeżeli chodzi o pracę, jakieś pozytywne rozstrzygnięcia dla Was w sprawach zawodowych mogą być w tym tygodniu, ja się te, w tym miesiącu, przepraszam. E, karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o tą dziesiątkę pentakli, jakieś dodatki, w tym, nie wiem, czy jakieś dodatki świąteczne, premie, jakieś e, karty przedpłacone, bony. To mi się też kojarzy z takimi, wiecie, dodatkami od e, przełożonego, żeby gdzieś tam e, od firmy, żeby docenić wkład, docenić waszą pracę i tak dalej, i też pokazać, jak to firma dba.
No, ja to też czasem troszeczkę traktuję jako przydatną formę manipulacji. Karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc w sprawach zawodowych, jakieś, ym, jakieś sprawy zawodowe mogą się generalnie tutaj też w karcie sądu rozstrzygać po waszej... Jeżeli o coś wnioskowaliście, tak, jeżeli też staraliście się o jakieś rozstrzygnięcie w pracy, albo jakieś ułatwienie dla siebie, to karty mogą tutaj pokazywać, że ono zostaje rozstrzygnięte po waszej myśli. Generalnie jeżeli chodzi o sprawy materialne, nie widać tutaj zagrożeń, na szczęście, poza osobami, które mogą próbować gdzieś tam próbować wam wcisnąć albo przekonać do jakiegoś zakupu, albo wyłudzać od was pieniądze albo dane, to tutaj trzeba na pewno uważać w tym miesiącu. Natomiast tak poza tym sytuacja u was wydaje się jedną z lepszych, jeżeli chodzi o cały zodiak. I karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o tło i sprawy zawodowe, ktoś z waszego otoczenia bliskiego może przed wami coś ukrywać w tym miesiącu, czyli na przykład, nie wiem, jakiś kolega z pracy albo przyjaciel z pracy, jeżeli się z kimś przyjaźnicie w pracy. Karty mogą pokazywać w siódemce mieczy, że o czymś wam ten mężczyzna, najprawdopodobniej mężczyzna, nie mówi. Tak jakby tutaj w siódemce mieczy ktoś miał w czymś jakiś interes, żebyście wy o czymś nie wiedzieli. Ale paradoksalnie wy tą osobę lubicie. Albo może ta osoba została zobligowana do, do takiego, no, do zachowania pewnych rzeczy dla siebie. No tak to może tutaj mówiąc wprost wyglądać. Jeżeli chodzi o sprawy relacyjne, wiadomo, temat świąt, dziesiątka pentakli to też może być wydawanie na bliskich, na prezenty. Też ta energia bardzo często mówi o przygotowaniu, przygotowywaniu domu, jakiejś uroczystości, cieszeniu się tutaj z obecności osób bliskich. Karta sądu tutaj może wskazywać, ja bym się też nie zdziwił, gdyby przy okazji jakichś spotkań rodzinnych pojawiły się jakieś tematy związane z rozstrzygnięciami materialnymi albo jakieś tematy dziedziczenia. Dziesiątka pentakli, sąd. No ale to już wcześniej gdzieś tam nieśmiało poruszałem ten temat, tak, czy jakieś rozstrzygnięcia związane ze spadkami, albo to, co komu należne, albo co kto komu winien jest. Jeżeli chodzi też o sprawy relacyjne, jeżeli jesteście w związku, no tutaj karty mogą trochę ostrzegać, że partner y, albo czegoś się wstydzi i nie chce wam powiedzieć, albo coś tutaj delikatnie przed wami ukrywa. Na szczęście obok nie ma wieży, albo trójki mieczy, albo innej takiej energii, która mówi o tym, że partner ma coś za uszami, albo trójki kielichów, co gorsza, tak, czyli że gdzieś tam <clears throat> kombinuje na boku. Na szczęście tego nie ma, ale siódemka mieczy też może mówić o tym, że partner o czymś wam nie mówi, albo ukrywa jakieś wydatki, albo gdzieś tam um, czasem pozwala sobie <laughs> na jakieś wyjścia, nie tam, gdzie mówi. Generalnie siódemka mieczy tutaj mówi, tym bardziej, że jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie możemy zapominać, karta rada. A dziewiątka <laughs> buław jako karta rada mówi: obserwuj otoczenie, tak? Bądź os- o, taki ostrożny, bądź Troszeczkę tak jakby karta ta mówiła, popatrz na pewne rzeczy z boku, tak? Albo staraj się zobaczyć pewne sytuacje w swoim życiu szerzej, tak? Bądź bardziej taki spostrzegawczy, jeżeli chodzi o to swoje życie. No i właśnie karty tutaj mogą pokazywać, że partner, no, no nie mogę powiedzieć inaczej, no ewidentnie widać, że pomimo tego, że jedna rzecz, jak jest pokazany jako król kielichów, najprawdopodobniej ten mężczyzna jest zaangażowany. To nie jest tak, że ten mężczyzna robi coś bardzo złego z premedytacją albo czym mógłby was skrzywdzić, ale jest jakaś rzecz, którą przed wami ukrywa, no bo siódemki mieczy inaczej nie da się yy, zinterpretować. Natomiast królowa buław tutaj też może mówić o tym, że wy możecie pewne rzeczy wyczu- wyczuwać, przepraszam, że partner, też ja bym się nie zdziwił, gdyby na przykład partner miał jakieś pomysły, których, którymi na razie się nie chwali, albo kombinował jakieś zmiany w swoim życiu wprowadzać, albo jakiś, myślał o jakiejś zmianie pracy, e, albo y, chciał się otwierać na, jeżeli na przykład ma jakąś swoją działalność, na jakieś nowe, jakieś nowe biznesy, tak, i na razie trzymał to przed wami tajemnicy, żeby nie zapeszyć. Bo to też byłoby ukrywanie czegoś przed wami, tak jakby taka, nie wiem, czy nieufność, czy, czy yy, strach przed tym, że coś nie wyjdzie i, nie wiem, ocenicie tego mężczyznę. No tak to tutaj karty mogą pokazywać, skoro tutaj coś przed wami ukrywa, ale nie ma tutaj najgorszych energii. Generalnie karty też mogą pokazywać, na przykład jeżeli chodzi o waszego przyjaciela, że partner, przyjaciel może też tutaj mieć przed wami jakiś, yy, jakąś sprawę, o której wam nie mówi, albo boi się waszej oceny w jakimś temacie. Ja bym się też nie zdziwił, jeżeli macie jakiegoś mężczyznę przyjaciela, gdyby na przykład obawiał się o czymś, waszy, o czymś wam powiedzieć, dlatego że boi się waszej oceny, boi się waszej krytyki, albo zrobił coś, z czym potencjalnie wy byście się nie zgodzili, albo co mu odradzaliście. Dlatego może w siódemce mieczy tutaj tak się kitrać z tymi mieczami, też mówiąc potocznie oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o tą atmosferę świąteczną, to już wcześniej powiedziałem, jakieś wydatki oczywiście. Karty też mogą pokazywać jakieś tematy trudne przy spotkaniach rodzinnych, poruszanie takich tematów. Ja, by, ja bym się też nie zdziwił, gdybyście z jakiegoś powodu przy świątecznym stole rozmawiali o biznesach albo o jakichś sprawach zawodowych. Też karty mogą pokazywać, że ktoś z waszych bliskich może być ciekawy waszego życia też takiego, wiecie, zawodowego. Natomiast już przechodząc sobie do karty rady, mamy tutaj dziewiątkę buław. Bądź spostrzegawczy, zobacz pewne rzeczy z innej perspektywy, bądź taki mm, dociekliwy, dąż do prawdy. Staraj się zrozumieć też mm, jakieś sytuacje z innej perspektywy. Ja to nazywam dziewiątkę buław taką kartą e, zmiany punktu siedzenia po to, żeby zmienić punkt widzenia. To też kartę, ta karta może mówić o tym, że próbujemy, staramy się zrozumieć położenie i sytuację innej osoby. To też karta ta może mówić o potrzebie pewnej wrażliwości na różnice poglądów, na różnice pomiędzy wami a na przykład partnerem, na różne spojrzenia na pewne sytuacje. Generalnie też karta dziewiątki buław jest to karta też rad i karty też mogą pokazywać, że ktoś, tym bardziej, że jest karta sądu, więc bardzo często my jesteśmy sędzią w jakiejś sprawie. Karta ta też może mówić o tym, że jeżeli ktoś was będzie prosił o radę, potrzebował waszego wsparcia bądź rady, to jej udzielcie, ale wiecie co, yy, karty pokazują, żebyście byli jak najbardziej uczciwi w tej radzie i w swoim osądzie, czyli jeżeli ktoś was pyta o jakąś sprawę, to nie powiedzcie, nie odpowiedzcie mu tej osobie tak, żeby tej osobie było miło, tylko tak, żeby jej pomóc. Czyli przypuśćmy, ktoś ma jakiś większy problem i pyta was, co zrobić, a wy, no nie jest tak źle, no generalnie, no jakoś to sobie radzisz, tak, no widzę, że się starasz. Nie, tutaj karty pokazują, że jeżeli posiadacie jakąś wiedzę, czyli na przykład widzę, że masz taki, ani, taki, a nie inny problem. Jeżeli chcesz od czasu do czasu ze mną pogadać, zwierzyć się, oczywiście ja jestem, ale jeżeli chodzi o pomoc fachową, to tu, tam i tak dalej. Wiecie, żebyście tutaj, jeżeli chodzi o wskazywanie komuś drogi, nie bagatelizowali sytuacji, problemów tej osoby, tylko starali się faktycznie pomóc, tak? Być tutaj i popatrzeć jak najbardziej obiektywnie na tą sytuację, a nie na to, że pyta was osoba bliska i nie chcecie jej urazić. Bo w, w pewien sposób, jeżeli pozostajecie w jakimś, w temacie czyjegoś problemu bierni, um, nie starając się wskazać tej osobie jak najlepszej drogi, no to też może być to w pewien sposób robienie tej osobie krzywdy, tak? Szczególnie jeżeli ktoś na przykład e, dowiadujecie się, że ktoś ma jakiś problem na przykład z uzależnieniem, tak? E, albo nie radzi sobie w jakiejś, w jakiejś sprawie, albo ma jakieś takie e, większe problemy, na przykład zdrowotne, to też karty mogą tutaj pokazywać, żeby wspierać tą osobę, ale też nakierowywać ją na odpowiednie osoby, specjalistów, instytucje, które mogą jej, tej osobie z problemu wyjść. Tu też jest pewnego rodzaju odpowiedzialność za osobę bliską, tak? Pomagać tak, żeby nie szkodzić, żeby pomagać też komuś, żeby wspierać tą osobę tak, żeby ona z tego swojego problemu wychodziła. To tak na marginesie, bo mamy tutaj kartę sądu, więc y, ona może wskazywać na takie tematy bardzo mocno związane także z naszą odpowiedzialnością za kogoś. Natomiast, tak jak mówię, moje kochane barany, no wy... Nie mogę powiedzieć inaczej, jak to, że macie jeden z, jedno z najlepszych czytań na ten miesiąc, a naprawdę kilk, kilka znaków w tym miesiącu miało na, bardzo trudne czytania, bardzo takie y, trudne podsumowania końcoworoczne albo też różnego rodzaju rozterki materialne. U was sytuacja wygląda tak naprawdę na jedną z lepszych. Tylko tak jak mówię, jedyna energia, która budzi moje wątpliwości, już nawet nie ta rada, bo ona mówi po prostu zobacz sytuację z innej perspektywy, bądź bardziej uważny. Czasem warto na chwilę przystanąć, może między kolejnymi obowiązkami, zadaniami, zobaczyć otoczenie swoje, tak? Co się w tym otoczeniu dzieje, jak się niektóre osoby zachowują, czy u, u mojego, przy, czy u osób w moim otoczeniu też jest wszystko dobrze.
Tak, żeby być bardziej takim, tak otwartym, tak, na, na to swoje otoczenie i na, na to, co, co od nas z tego otoczenia przychodzi, a czego my może na co dzień tak mocno nie zauważamy. I to też może jakby motywować do pewnej spostrzegawczości, przepraszam. Natomiast, tak jak mówię, no jedyne ostrzeżenie to ta siódemka mieczy. Bądźcie po prostu uważni, bądźcie troszeczkę też tacy ostrożni co do pewnych sytuacji, co do pewnych kwestii, szczególnie jeżeli, tak jak mówię, ktoś próbuje was do czegoś przekonać i także w kontekście jakiegoś mężczyzny, z którym jesteście połączeni yy, taką więzią emocjonalną, karty mogą pokazywać, że z jakiegoś powodu ten mężczyzna o czymś wam nie mówi, bo może się bać na przykład albo waszej oceny, albo się może czegoś wstydzić, albo też ta karta może mówić o tym, że planuje jakieś poczynania, które na razie są w cudzysłowie w powijakach i nie chce e, sfalstartować z optymizmem. Moje kochane barany, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca, słyszymy się niedługo, pozdrawiam. MarchMan Tarot.